Mamy w Czechach podobną sytuację do tej, która zdarzyła się w Polsce. Mam na myśli to, że pan <clears throat> premier zdymisjonował pana Mariusza Kamińskiego, nie podając żadnej przekonującej przyczyny. Tam w ustawie jest powiedziane, że muszą być <clears throat> jakieś konkretne powody. Otóż żaden z tych powodów akurat nie jest spełniony. Ja rozumiem motywację pana premiera, ale literalnie żaden spełniony nie był, no więc wydawałoby się, że nie mógł go zwolnić, ale go zwolnił. Już pomijam fakt, że nie czekając na opinię pana prezydenta, co też jest warunkiem. Otóż w Pradze kroi się na aferę jeszcze drastyczniejszą. Szefowa czeskiego Sejmu, pani Helena Galuszkowa, powiedziała, że jeżeli pan Klaus po opinii Trybunału Konstytucyjnego będzie się ociągał z podpisaniem, znaczy z ratyfikowaniem traktatu lizbońskiego, no to po prostu się go zdejmie ze stanowiska i ktoś go tam zastąpi, numer 2 w Konstytucji, prawda, i ten traktat podpisze. Proszę zwrócić uwagę, że ten paragraf o usunięciu prezydenta, jeżeli nie jest w stanie spełniać swoich obowiązków, jest przewidziany na zupełnie inną okoliczność. Jak byłby chory, umierający, nie byłoby go, trzeba podjąć decyzję. Nie, ale tutaj mamy próbę obejścia prawa, byle swoje przeforsować i to jest takie dość drastyczne, zresztą nie tylko w Polsce. Takie przypadki w Czechach, takie przypadki się zdarzały. No i przypuśćmy, że do tego dojdzie i rzeczywiście czeski parlament orzeknie, że prezydent jest niezdolny do sprawowania swoich obowiązków i trzeba go zastąpić. No i co? Jest to oczywiście a nieprawda. Pan Klaus jest przy zdrowych zmysłach, jest absolutnie zdolny. Robi tylko nie to, czego sobie życzy większość. Robi to, co jego zdaniem jest jego konstytucyjnym obowiązkiem, co zresztą było również konstytucyjnym obowiązkiem pana prezydenta Kwaśniewskiego czy Kaczyńskiego. Po prostu uważali, że mimo że większość chce, to przecież po to jest prezydent, żeby w razie czego się przeciwstawiał poczynaniom większości. No po to ma te uprawnienia, żeby z nich korzystać, prawda? No bo gdyby prezydent nie miał prawa weta, no to nie miałby w konstytucji prawa weta. I pan Klaus z niego może skorzystać, no a okazuje się, że państwo prawa, a niestety grozi zdjęcie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nic nie jest jeszcze przesądzone, ale sama myśl taka jest bardzo niebezpieczna dla czegoś, co się nazywało państwem prawa. Oczywiście czego dzisiaj państwa lewa.